Cześć kochani, ja jestem Marta, a to jest kanał Zwyczajna Kobieta o życiu na malutkiej podkarpackiej wiosce. I dziś zapraszam Was na kolejny film. Ja sobie ym, popijam kawusię i zapraszam Was do krótkiej pogadanki na temat, który bardzo mocno interesuje moje widzki. Mm. Dostaję bardzo, bardzo dużo pytań o moje włosy. I postanowiłam na szybko, krótko coś Wam o nich powiedzieć. Wszyscy pytają się, jak zapuściłam takie włosy. I ostatnio mam pewne odkrycie, które myślę przyda się każdej jednej dziewczynie. Ja taką długość włosów troszkę je ostatnio podcięłam. Mam od dwóch lat. W dwa tysiące osiemnastym roku miałam tak piękne, gęste włosy. A teraz przez te ostatnie dwa lata coś się stało, że mam strasznie ciągle zniszczone końcówki, pomimo tego, że ciągle je podcinam. Więc y, ostatnio, wczoraj lub przedwczoraj doszłam do wniosku, co takiego stało się, że tak się dzieje. Ale zanim zacznę Wam opowiadać, to ja sobie zacznę olejować swoje włosy. Y, Boże, jakie mam czarne paznokcie, wstyd. Nie udało mi się ich domyć po ostatniej pracy w ogrodzie. Dobra, nieważne, nieważne. Y, dostałam ostatnio, y, ostatnio, jakiś czas temu paczkę od y, Naturalnie z Doliny Sanu. Y, I tam był taki olej do pielęgnacji ciała, a ja sobie zaczęłam ten olej używać też do włosów, ponieważ on jest na oleju rycynowym. Przeczytam Wam skład. Olej rycynowy, olej ze słodkich migdałów, olej z awokado, olej słonecznikowy, śliwkowy, kamelia, jojoba, olejek eteryczny, waniliowy, szałwia muszkatułowa, monoi i witamina E. I słuchajcie, olej rycynowy super działa na porost włosów. I ogólnie fajnie działa na włosy, więc ja teraz jestem przed myciem głowy i ostatnio sobie zaczęłam właśnie wmasowywać ten olej tutaj we włosy, żeby mieć szybszy porost. I tutaj na końcówki. I ostatnio właśnie źle umyłam te włosy, więc takie są trochę tłuste, ale to właśnie od tych olejków. I tak, opowiem Wam o mojej historii. Od dwóch lat, może inaczej, obserwuję na TikToku taką dziewczynę, Adenominacja się nazywa, i ona ostatnio powiedziała, że wszelkie szczotki z włosia naturalnego niszczą włosy. A ja te szczotki zaczęłam używać jakieś dwa lata temu. Właśnie jak bardzo pogorszyła się ich kondycja. Ym, więc coś w tym musi być. Stwierdziłam, że coś w tym musi być, więc odstawiam je na bok, przestaję je używać. Powinnam mieć gdzieś grzebyk. Teraz sobie używam grzebyk, ale muszę się wybrać do Rossmanna, żeby sobie kupić szczotkę, którą używałam właśnie jak miałam takie gęste, piękne, niezniszczone włosy, pomimo koloryzacji, dekoloryzacji, <laughs> malowania na blond i tak dalej. Mm. I to był, słuchajcie, Tangle Teezer chyba. Czyli takie to włosie to był plastik, cieniutki, elastyczny, bez tych takich zaokrągleń na końcach. Więc Powrócę do tej szczotki i zobaczymy, co dalej będzie z moimi włosami. Wy same możecie powiedzieć, jakie macie doświadczenia. Czy też zauważyłyście to, co ja? Czy też doszłyście do podobnych wniosków? Czy też szukałyście różnych rozwiązań? Ja teraz jeszcze naolejuję sobie końcówki bardziej. Lecę umyć włosy i, i do Was wracam. No, także do, do później. Włosy sobie związałam, jednak poczekam jakiś czas, żeby one nasiąknęły tym olejem, bo olejowanie ba- daje bardzo, bardzo dużo włosom. I chciałam Wam pokazać, tak jakby kontynuować <laughs> serię, można powiedzieć. Jakiś czas temu pokazywałam Wam metamorfozę domu, w którym mieszkamy, bo raz na rok jest taki czas, że ja coś tam nowego dokupuję. I w styczniu tak kupiłam zasłony, pościel i tak dalej, ale na początku stycznia zamówiłam też pufy. I tak, to jest pufa, którą zamówiłam na początku stycznia i ona była wykonywana dla mnie na zamówienie. Mam taką samą, jeszcze jedną, tylko no, gdzieś tyle krótszą, takiej długości. Ona stoi na korytarzu. Stoi na korytarzu, ja tam mam takie w tym kolorze welurowe zasłonki, więc to tam bardzo ładnie, wiecie, pasuje do siebie i mm, stwierdziłam, że nie mam gdzie trzymać czapek, szalików, wszystko się po prostu, wszystko jest ciągle rozsypane na tym korytarzu, ciągle jest bałagan, więc potrzebowałam właśnie takiej pufy, żeby to tam schować. I zamówiłam też właśnie do naszego pokoju, bo jak Tomek wróci, on ma tyle tych toreb i tyle rzeczy, że ja po prostu nie wiem, gdzie my to wszystko pochowamy, więc stwierdziłam, że sobie kupimy taką, um, taki schowek po prostu, ładny schowek, to pasuje nam kolorystycznie do krzesła, do ściany. Podzielimy się na pół. Opowiem Wam taką śmieszną historię. Uj! Opowiem Wam taką śmieszną historię. <laughs> Jakiś czas temu y, Tomasz chciał kupić coś do domu i mówi: dobra Marta, składamy się na pół. A ja sobie myślę, taki jesteś? Mówię, dobra. Więc ko- kolei to oczywiście wszystko tak humorystycznie, to, to totalnie nie jest na poważnie. Ym, przyszły jakieś rachunki, ja te wszystkie rachunki popłaciłam, obiady dziecka w szkole, rachunki, podliczyłam wszystko, mówię, no to Tomek jak na pół to na pół, to to teraz odeślij mi tą połowę za te rachunki wszystkie. Ym, oczywiście się śmiałam, to tak wiecie, e, raczej nie jest na poważnie, <laughs> tak na poważnie mocno do tego nie podchodzimy, tylko tak sobie chciałam zażartować. Jak na pół, to na pół, więc Tomek odesłał mi tą połowę. <laughs> I, i powiedziałam mu, że właśnie bardzo potrzebujemy, nie tylko ja, potrzebujemy takie pufy, więc Tomasz, jak na pół, to na pół.
Więc złożyliśmy się na pół na te pufy. Jestem zadowolona i w jednej części będę trzymała swoje rzeczy. Swoje rzeczy do sklepu. Mam tutaj już jakiś materiał, którego jeszcze nie zużyłam. On mi się bardzo spodobał. Także jest tutaj taki materiał. Tutaj mam jakieś naklejki i takie tam różne. To żeby w pokoju nie było tak ponastawiane tym wszystkim, bo to taki chaos powoduje i wydaje się, że nie jest czysto po prostu. To sobie tam to wszystko pochowam, a fartuszki dalej będę sobie tutaj trzymała, gdzie trzymałam, bo wszystkie mi się tam nie zmieszczą. Dobra. I jeszcze coś, słuchajcie, jak moja sukienka. Dostałam ostatnio taki prezent od jednej z mam, e, z mam dziewczynki, z którą dziewczynki chodzą do przedszkola. Także mi się bardzo podoba. Myślałam, że to nie będą moje kolory, ale jak zobaczyłam ten krój, bomba, bardzo mi się podoba. Myślałam, że mi niebieski nie pasuje, ale zmieniłam zdanie. Idziemy do kuchni. Ostatnie małe zmiany. E, zakupiłam tak z przypadku ostatnio też, jak byłam w Pepco, obrus taki biały, z takim zielonym akcentem, to będzie dobrze pasować i też roz, y, rozjaśni nam tą kuchnię. A teraz już jak Tomek wróci, no to w końcu będzie mógł polakierować ten stół, ale no będzie trzeba go trochę zaszlifować, bo no gdzieniegdzie taki jest już, wiecie, brudny, jakiś flamaster tam widzę jest. Więc wtedy będzie mógł tutaj być taki czysty, drewniany stół. Ciekawe jak z tym drewnia, jak z tym rozmiarem trafiłam. I naprawdę, już naprawdę nic więcej nie zmieniam, już nic więcej nie kupuję, już nic więcej nie potrzebuję. Tak mi się przynajmniej teraz wydaje. Okej, okej, okej. Okej. O. Dobra, chyba jest okej. I dzisiaj będę robić, słuchajcie, dubajską czekoladę. Ja wszędzie ostatnio widzę dubajską czekoladę w internecie. Więc widziałam, że oni tam używają pastę z pistacji, więc kupiłam pastę z pistacji sto procent i czekoladę. Mam foremki do czekolady, zrobię i zobaczymy, czy to rzeczywiście jest warte takiego zachodu. Aby rozpuścić czekoladę, nalałam sobie do garnka wodę. Mam nadzieję, że z tą rączką się nic nie stanie. Ogólnie ta rączka nie łapie tak mocno ciepła. I do tego garnka włożę garnek szklany. Widzę, że muszę jeszcze trochę wody dolać. I tutaj sobie rozpuszczę w takiej kąpieli wodnej czekoladę.
Niestety wydaje mi się, że mam najgorszą czekoladę, jaka była. Najmniej smaczną, no ale innej nie było. Więc po prostu będzie ta. Ta mi trochę tak smakuje taką margaryną. Najbardziej lubię Milkę chyba. Najlepiej mi smakuje. Nie wiem, czy nie za dużo tego będzie, no. W razie czego będzie komu zjeść, spokojnie. <laughs> Ale tak śmierdzi coś tu. O matko, ja pierdziu, Jezu. Co się dzieje? Wiecie co, to chyba po prostu woda była pod spodem i to <laughs> normalnie jak z karabinu strzelało. Tak mi się wydaje. Dobra. No to co, niech się grzeje. Rączkę, o Jezu, dalej strzela. Strach tu stać. Niech się rozpuszcza i czekam, aż się rozpuści. Moi drodzy, <laughs> szafka grzechu dalej nie jest... Gdzie zaglądasz? Ty łobuzie. <laughs> Dalej szafka grzechu jest nieposprzątana, więc ja wam tutaj nie pokażę, co tutaj się dzieje. Ale tutaj gdzieś na pewno znajduje się, znajdują się foremki na czekoladę. Teraz tylko je trzeba znaleźć. Co graniczy z cudem. Ta szafka często jest o milku, o wilku mowa właśnie, o wilku mowa. Okupowana przez moje dzieci. I te rzeczy są wyciągane, one się nimi bawią.
Co to będzie?
To będzie czekolada. I po prostu schowały z powrotem do szafki te foremki. Całe w psich włosach, w kurzu, więc teraz muszę je umyć. I nie wiem, którą wybrać. Może wszystkie zrobię? Nie wiem, nie wiem.
Wszystkie.
Właśnie, jak mi zostanie czekolada, to zaleję którąś po prostu foremkę. A do dubajskiej... Może ta? Albo ta.
Nie, o ta, ta, o ta.
Która? Taka kawowa?
Aha.
Nie, to taką zwykłą zaleję, ok? Na cieniutko. A do dubajskiej użyję tą.
Aha.
Może być? Mhm. Ty kurde, aniołeczku mały. Dobra, Krysia, to co? Idę teraz umyję to. Dosłownie minutę ta czekolada stoi poza paleniskiem i już zastygła, słuchajcie. Już zastygła. Muszę ją z powrotem dać y, tutaj na piec y, i od razu jak ją ściągnę, szybko wlewać do formy. Y, moi drodzy, miała być dubajska czekolada, podoba Ci się?
Mama, podoba mi się. To mi tak, to.
Ale ja nie wiem, co z tą czekoladą. Ja ją ściągnęłam na chwilę, postawiłam i ona zastygła. I ponownie ją postawiłam na ogień i po prostu ona jakby wyschła.
Nie mam doświadczenia z czekoladą, na co dzień nie rozpuszczam. Nie wiem, czy to jest normalne, żeby coś takiego zrobiło się z czekolady i to już się nie chce rozpuścić. Także nici z naszej dubajskiej czekolady, moi drodzy, nici nie będzie. Można ewentualnie sobie wziąć trochę tego na łyżeczkę, trochę tego i spróbować, ale to nie to samo. Więc szkoda, bardzo szkoda, nie wiem, o co chodzi z tą czekoladą, czy ona jest po prostu gorszej jakości i coś takiego wychodzi.
To to.
No dziwne, jeszcze z czymś takim się nie spotkałam.
Mama.
Ta dubajska czekolada nie wyszła, wyjdzie kolejnym razem. Ja lubię próbować, wiecie, różnych rzeczy w swoim życiu. Nie jestem ani wybitną kucharką, ani wybitną ogrodniczką, ani wybitną malarką, ale próbuję. Lubię próbować, rozwijać się na różnych płaszczyznach. I tak, odpuszczam dubajską czekoladę, nie będzie takiego deseru po prostu dzisiaj. I dzisiaj mam taką przestrzeń właśnie na malowanie. Ja też potrzebuję mieć taki czysty umysł, żeby malować. Muszę czuć się wypoczęta, inaczej nie potrafię. I teraz maluję tutaj takiego słodkiego chłopczyka, który nawet nagrał mi wideo i wysłał, w którym powiedział: dziękuję, że mnie malujesz. I to było takie słodkie, to było tak słodkie. Ech, to jest dopiero początek. Ale przyjedzie Tomasz, więc myślę, że już, że, że dość szybko uda mi się, yy, szybciej na pewno niż w ostatnich miesiącach, namalować ten portret, z czego bardzo się cieszę, bo wiem, że ten chłopczyk bardzo wyczekuje. I chciałam tutaj poruszyć taki temat, yy, który jest dla mnie naprawdę niezrozumiały i który mnie tak bardzo zszokował. I jestem naprawdę w przeogromnym szoku. A o co takiego chodzi? Chodzi o film, w którym pokazałam, jak maluję portret. Jak namalowałam portret mojej Wandziuni. Podzieliłam się amatorskimi radami. O, to był film od amatora dla amatora. Gdy ja zaczynałam, ja bym była taka wdzięczna za ten film, bo faktycznie były filmy różne, wiecie, jak malują malarze i tak dalej, ale nic nie było wytłumaczone w taki prosty sposób, można powiedzieć, więc cieszyłam się, cieszę się, że mogłam podzielić się z, z Wami moimi sprawdzonymi sposobami, moimi tipami, które sobie sama wypracowałam przez ostatnie trzy lata. I przyznam Wam szczerze, że tak mnie zszokowały komentarze od osób takich, które ukończyły A S P na przykład, czy ludzi również tak samo jak ja, mm, amatorów, którzy malują już bardzo długi czas. Co mnie zaskoczyło, E, ktoś tam pisał, że oszukuję swoich widzów, bo ja się nie, nam-, nie nauczyłam malować w trzy lata, bo człowiek uczy się malować, y, całe życie. I moje malowanie jest na poziomie dziesięciolatki i, i w ogóle jak ja mogłam to pokazać? Jak ja mogę pokazywać, jak to robię? Ja tego nie powinnam zrobić. I tak dalej. I dużo właśnie takiej krytyki, ja nie mówię, że to był, to był hejt, krytyki otrzymałam od osób właśnie takich, które już długo siedzą w tym malarstwie. I to mnie bardzo zaskoczyło. Absolutnie się tego nie spodziewałam, bo myślę, że malarstwo jest dla każdego, każdy może malować. I niektórzy pisali, jak ja się mogę nazywać malarką. Uważam, że jestem malarką, bo ci wszyscy malarze z dawnych lat też, też po prostu byli, wiecie, amatorami, po prostu wzięli pędzel, zaczęli malować, no. <laughs> Kiedyś, kiedyś po prostu to malarstwo się zaczęło, <laughs> wiecie o co chodzi. E, tak, i to było dla mnie takie szokujące. Em, ja się cieszę z tego, jak maluję. Ja jestem z siebie niesamowicie dumna, bo to maluję już trzy i pół roku, portrety od jakichś dwóch lat i widzę, jak ogromny proces przeszłam i jestem z siebie bardzo dumna. I tak miałam wrażenie, że niektórzy po prostu chcą mi bardzo umniejszyć i abym sama sobie umniejszyła. I okej, faktycznie, no jeżeli ktoś uważa, że maluję jak dziesięcioletnie dziecko, mm, że nie mam doświadczenia, zgodzę się, nie mam doświadczenia, że maluję jak dziesięcioletnie dziecko. No jeżeli ktoś tak uważa, okej, ale to nie znaczy, że ja sobie umniejszę i powiem, że jestem do niczego, bo całe swoje życie czułam się taka malutka, niedowartościowana, czułam się gorsza, zawsze gorsza i w momencie, gdy ja już się czuję pewną siebie kobietą, gdy znam swoją wartość, to nie pozwolę, żeby ktoś przyszedł i powiedział, umniejsz sobie, powiedz, że jesteś, nie wiem, zła w tym momencie, gdy ja jestem z siebie bardzo dumna. Więc tak, to tak było takie dziwne. Nie, nie jest mi przykro z tego powodu absolutnie, tylko po prostu to jest dla mnie takie eh, bardzo dziwne. No ale absolutnie tak, jak ktoś ma swoją opinię, może ją wyrazić. Eh, nie przeszkadza mi to. Ale tak grzebanie i szukania dziury w całym, czy jakieś dopowiadanie sobie różnych rzeczy, no to, to było dziwne. To było dziwne. Także y, mi się moje prace podobają, ja jestem z siebie dumna i mam nadzieję, że każdy, kto teraz startuje i obejrzał tamten film, może coś wyciągnąć dla siebie, jakąś cenną lekcję, y, bo taki był cel nagrania tamtego filmu, odpowiedź na Wasze potrzeby i na Wasze pytania. I tym akcentem kończę dzisiejszy film. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Pamiętajcie, jesteście cudowne i nie pozwólcie, aby ktoś, ktoś Was zmniejszał do takiego poziomu, żeby ktoś obniżał Wam waszą, e, waszą wartość. Nie pozwólcie sobie na to, nie pozwólcie wejść sobie na głowę. E, I tak, i tym akcentem kończymy. Dziękuję Wam za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Pa!